Dzień dobry. Dzień dobry w niedzielę. O, patrzcie, coś wam chciałem pokazać. Jestem na południowym stoku. Niedaleko domu, wszędzie tam śnieg. Na południowych stokach nie ma śniegu, ale zobaczcie, co jest pięknego. Zobaczcie. Mrówki się obudziły. Mrówki się obudziły, zaczynają pracować. A to pokazuje, że wiosna. No nie, raczej pewnie wiosny jeszcze nie będzie. Ja dzisiaj robię mały wymarsz. Chciałbym powiedzieć, że idę niczym stary dziadek astmatyk. Schudłem cztery kilogramy. Przeszedłem jakąś ciężką chorobę, gdzie wyjście do pieca, podłożenie sprawiało mi jakieś napady takiej astmy. Dzisiaj wybieram się troszeczkę przejść, bo czas odzyskać siły, chociaż jeszcze chyba nie jest dobrze. Idę, może coś wam pokażę, może coś fajnego znajdę, może jakąś dobrą herbatę zrobię. Ruszam. <coughs> No właśnie. Tam jest północ, więc wszystko jest pokryte śniegiem. Sporo warstwą, a tu jest naprawdę bardzo cieplutko. Normalnie czuć takie ciepło, że na tym stoku można się opalać. Ja uważam, że ten stok, ktoś go kiedyś kupi, to chyba jest Kaczorów, nazwisko Kaczor, Kaczor, Kaczor. Jak ktoś kupi tą działkę, ja bym zrobił z tego winnicę. Jest przepięknie. Zobaczcie, tu już promienie słoneczne grzeją bardzo, bardzo mocno. A gdzie indziej jest bardzo, bardzo zimno chociażby. Gdzie nasi sąsiedzi, Bronek z Zosią, całą zimę nie uświadczą słońca. Tuż za mną, tam jest mój dom. Wszystkie wzgórza od strony północno-wschodniej jest to dawna sztolnia uranu i kopalnia, która niegdyś została zakopana, zasypana. Nie wiem, jak głęboko została zasypana, ale nigdzie nie ma śladów wejść do tej kopalni. Chciałem kiedyś trafić i dogrzebać się historii właśnie tej kopalni, jak to tutaj wyglądało, bo w każdym bądź razie wszystko, co od numeru dziewięćdziesiąt pięć w stronę dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt na wzgórzach południowo, bardziej północnych, północnych, północno-wschodnich, to stara kopalnia uranu. Bardzo ciekawa sprawa, ale nic tu nie da się znaleźć i trzeba będzie pogrzebać w historii. Ja idę takim fajnym dziedzińcem. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Nagrywałem ostatnio stamtąd i tu idą takie piękne właśnie drogi, tak zwane dla mnie dziedzińce, gdzie można się przechadzać.
Ale ciągnikiem pewnie tędy nigdzie nie dojedzie. Idę w stronę Nowych Rochowic. Chciałbym zobaczyć, czy jeszcze gdzieś na drzewach jest możliwość znalezienia jakiejś dzikiej róży. No i ludzie pokazują na internecie, że już pierwsze jakieś zioła zaczynają rosnąć. Że niby już się pokazał dziki szczypior, chociaż wątpię w to, bo jeszcze niedawno u nas było ponad dwadzieścia centymetrów śniegu. Trzeba będzie popatrzeć w historii, jak wyglądała ta kopalnia, ile tutaj osób pracowało, kto pracował. Spróbuję dotrzeć do tej historii i zrobić z tego jakiś właśnie fajny odcinek. A póki co w stronę Nowych Rochowic idę. Troszeczkę pochodzę po lasach, popatrzę, czy nie ma zrzutów, bo ostatnio w tym roku, już mi, w tamtym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, znalazłem trzy sztuki, może coś jeszcze, bo od lutego znowu zaczynają się zrzuty i warto będzie znowu zacząć chodzić. Trzymajcie się, widzimy się później. Stamtąd przyszedłem, tam jest mój dom. Za tymi drzewkami jest ten południowy stok, a zobaczcie tutaj jaki widok. Ciach. Zamek Bolków rozpościera się. No i Chełmiec. Ta górka to jest Chełmiec w Górach Wałbrzyskich. Ruszam dalej. Naprawdę jest przepięknie. Mimo słabości, jaką odczuwam, czuję radość, że mogę troszeczkę się przejść. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Takim włóczykijem, leśnym wikingiem jak ja, gdzie będę Was zabierał właśnie w takie wyjścia, szwendanie się po okolicach i nie tylko, poszukiwania zioła, grzyby, zrzuty i inne rzeczy. Pięknie tu jest. Jak tu jest pięknie. Ślicznie. No i pierwsze znajdki, czyli dzika róża. Dzika róża, której jeszcze wciąż ptaszki nie zjadły. Można coś będzie pojeść. Dla tych, czekajcie, zobaczcie, jak to się wszystko czepia. Dla tych, którzy nie wiedzą, dzika róża jest bardzo smaczna, tylko nie można jeść tych pestek, bo można poczuć duże kucie. Już jest przemarznięta taka, więc się rozwala. Ale myślę, że do dzisiejszej herbatki, którą będę robił właśnie na tym, na tej wyprawie, świetnie się nada.
Gdzieś miałem kubeczek. Mam nadzieję, że wziąłem. Bo jak nie wziąłem, to będzie po herbacie. Woda jest, filtry są, wszystko mam, a kubeczka nie widzę. No właśnie, kubeczek został w domu. I będzie dupa z tego. No, będzie dupa. Trudno, idę dalej. Podczas nagrania ostatniego odcinka w Starym Kamieniołomie opowiadałem właśnie o drzewach owocowych, które znajdują się wszędzie tutaj na polach, co jest rzadkością taką, co spotykam się pierwszy raz w Polsce. I zobaczcie, jest grusza, jest jabłoń, tu są jakieś krzewy, tam jest orzech, więc jestem, zobaczcie, w jakimś tam lesie, a między brzozami znajdują się drzewka owocowe. Właśnie idealne miejsce, gdzie można się najeść, chociażby jesienią, robiąc takie wyprawy jak ja. Chciałem wam pokazać coś bardzo nietypowego w tych lasach. Ja jako rodowity Podlasianin, dla mnie to, co chcę wam pokazać, jest normalnością, ale mieszkanie właśnie tutaj w tych okolicach to jest takie coś dziwnego, że to można spotkać w lesie. A mianowicie, zobaczcie, tutaj, tu nawet widać, jak pięknie wycierały się, zobaczcie, zwierzaki, rogami było wycierane, ale nie o tym chciałem wam powiedzieć, bo to jest, wiecie jakie to jest drzewo? To jest sosna. To też jest sosna. Zobaczcie. I co jest w tym dziwnego? Dziwnego w tym jest to, że u nas tutaj nie ma sosen. Świerki, jodły, wszystkie świerkowate, wszystkie iglaste, modrzewie i inne cuda, a sosnę tutaj znaleźć jest bardzo, bardzo ciężko. I to jest to jedna z niewielu, które znalazłem. Widziałem kilka sztuk przy Bolków Zdrój i to są kolejne, a to oznacza, że jest gdzie pozyskiwać właśnie smolniaki, których będę w tym roku szukał. Lecę dalej. No i sarenki na polach stoją. O, zobaczcie, tam biegają, widać.
O, tam poszły w tamtą stronę, o. A są to małe sarny, nie są to, nie są to, zobaczcie, ile tego biegnie. Nie są to ani, ani jelenie, ani sarny, tylko ani łanie, tylko malutkie sarenki. A ja chciałbym dzisiaj spotkać jelenie na swojej drodze. Może telefonem bardziej się uda to nagrać, troszeczkę zbliżyć. A póki co szukam. Szukam zrzutów i jakichś ciekawych ziół, chociaż na razie nic nie widać. Góry Kaczawskie to również to, co już zdążyłem Wam pokazać na Facebooku, ale to będzie właśnie teraz na YouTubie, czyli chodzi o bogactwo pieców e, tak zwanych wapienników. Piece wapienne, które służyły w dawnych czasach do wypalania wapna. Skały wapienne były składane w takich piecach i wypalano je i niczym w dzisiejszych czasach, patrząc jak to wygląda w Bieszczadach, w podobny sposób, tylko nie w piecach metalowych, a w piecach budowanych. Za chwilkę Wam pokażę jeden z takich pieców. Wypalano wapno, które służyło do przemysłu, tak jakby dzisiaj chociażby wykorzystujemy wapno. I zaraz Wam pokażę takie złoża wapna odrzuconego na bok. Jestem przy Nowych Rochowicach. Nowe Rochowice, Mysłów, e, Kolipy też są. To są właśnie miejsca, gdzie jest mnóstwo piecy wapiennych. Zobaczcie. Nie jest piec wapienny, a to już jest produkt, czyli jakiś odpad. Poczekajcie, bo tutaj rękawica mi wchodzi w obiektyw. I to jest już jakiś odpad z wypalania. Zobaczcie. Skały wapienne. Tak to wygląda. A tam dalej znajdują właśnie się piece wapienne. Są to piece, które znajdziemy przy jednym ze szlaków naszej gminy Bolków. Tu są pozostałości po fundamentach, być może jakieś domki, w których ci wypalacze właśnie spędzali też wolny czas.
I tu jest właśnie taki piec. Kiedyś natrafiłem przypadkiem na niego schodząc z góry, ponieważ za tą górą znajduje się Józkowa Góra, na którą być może zaraz podejdę, żeby wam pokazać, bo nigdy nie jest mi ona po drodze. A tu póki co piece. Wielkie piece. Wielkie piece wapienne. Tak zwane wapienniki, które już się troszeczkę walą. Oczywiście jak zawsze mnóstwo śmieci. Dawniej, kiedy byłem dzieckiem, takie miejsce, zobaczcie, to jest butelka po ptysiu. Zobaczcie, po ptysiu. Napój mego dzieciństwa. Butelka po ptysiu. Oczywiście też jest Absolut, ale Absolut nie jest już butelką dzieciństwa. Chociaż zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Z tego powodu, że patrzcie, jaka śliczna buteleczka, którą zarekwiruję za chwilkę. E, w moich czasach, kiedy byłem dzieckiem, odwrócę się tak, taka butelka po wódce, w winie, occie, chociażby tutaj po ptysiu, który wam pokazałem, była czymś wyjątkowym, ponieważ my, dzieci P R L u, te butelki zbieraliśmy. Każde miejsce. Ja pamiętam, włóczyłem się jako dziecko po wszystkich wysypiskach śmieci, lasach, e, plażach, rzekach, gdziekolwiek ktokolwiek zostawił taką butelkę. Musieliśmy tą obrączkę ściągnąć. Pamiętam, jak wiele razy wrzucaliśmy butelki do wielkiej bali z wodą, gdzie się moczyły i wtedy tutaj nożykiem obcinaliśmy. Nie wiem, może byłem dzieckiem, sześcio czy siedmioletnim, nożyk w ręku i musiałem, ojej, i musiałem właśnie to robić, żeby zarobić sobie parę złotych na swoje potrzeby, czyli żeby kupić kilka butelek, sprzedać. Kupowałem sobie takiego ptysia, który był niesamowicie dobrym smaku i dzisiaj już o nim zapominamy i już na pewno te czasy nie wrócą. Więc takie wysypiska śmieci jak tutaj, chociażby w miejscu turystycznym, dla nas były nie, nie lada gratką, ponieważ to właśnie tutaj, w takich wysypiskach, nie tu, nie w tym części Polski, ale w ogóle na takich wysypiskach my, dzieci P R L u, zarabialiśmy niesamowicie duże pieniądze. Idę dalej. Piece są te bardzo duże. Nie do wszystkich, ale do części. Jak zawsze ja jestem bez latarki, ale zobaczcie, jak tu jest jakoś tak trochę luksusowo.
Tu jest właśnie jeden z takich piecy i oczywiście jako wysypisko śmieci, bo gdzie najlepiej wywieźć śmieci, jak nie do lasu. Smutne to trochę. Nie wiem, do kogo należy ta ziemia, ale myślę, że fajnie chociażby z naszymi władzami gminy, abyśmy zorganizowali właśnie sprzątanie naszych wapienników, ponieważ są przepiękne, ale niestety wszystkie są zasypane wysypiskiem, śmieciami, wszystkim, co niepotrzebne do nas w domu. Bo po co jechać na PSZOK? Po co wywozić to na PSZOK, jak można to właśnie wszystko o w ten sposób realizować w miejscach, gdzie niby nikt nic nie widzi, a tak naprawdę inteligencja człowieka jest tutaj niebywała, ponieważ wiadomo, że w takim miejscu turystycznym ludzi jest mnóstwo i zawsze to znajdziemy. Idę na górę, zobaczę, jak to wygląda z góry. Tutaj jest miejsce, tak jak wspomniałem wcześniej, e, stare fundamenty, gdzieś, gdzie były pewnie jakieś chałupki, e, miejsca, gdzie odpoczywano. A ja idę tam do góry, zobaczyć, czy się da coś zajrzeć e, od właśnie góry, więc próbuję.